Jeśli twoja wiara jest dzisiaj słaba, jeśli wątpliwości cię dławi, jeśli czujesz się oddalony od Boga, to nagranie jest dla ciebie. Jest jedna modlitwa, która może wzmocnić twoją wiarę tak, że stanie się ona nie do złamania. Zostań do końca, kliknij łapkę w górę i subskrybuj kanał, bo to, czego się nauczysz w najbliższych minutach, może całkowicie odmienić twoje życie duchowe. Ojcze Niebieski, przychodzę do Ciebie z wiarą słabą jak płomyk świecy na wietrze. Wątpliwości szepczą w moim umyśle. Lęki chwytają moje serce. Okoliczności krzyczą głośniej niż Twoje obietnice. I czuję, że tonę. Czuję, że tracę wiarę, którą kiedyś miałem. Ale dzisiaj, w tej chwili, wybieram coś innego. Wybieram wierzyć mimo wątpliwości. Wybieram ufać mimo lęków. Wybieram trwać mimo okoliczności. Panie, nie proszę o usunięcie moich wątpliwości. Proszę o wiarę, która jest silniejsza niż moje wątpliwości. Nie proszę o łatwe życie. Proszę o wiarę, która wytrzyma każdą burzę. Nie proszę o dowody. Proszę o łaskę wierzyć, gdy nie widzę. Wzmocnij dziś moją wiarę. Niech przestanie być kruchą, wahającą się, zależną od moich uczuć. Niech stanie się mocna, zakorzeniona, niezłomna. Wierzę. Pomóż mojej niewierze. Zwiększ moją wiarę. Pogłęb moje zaufanie. I niech od dzisiaj chodzę mocą wiary, która porusza góry. W imię Jezusa Chrystusa, założyciela i dopełniciela mojej wiary. Amen. Lewis rozumiał coś fundamentalnego o wierze, czego wielu chrześcijan nie rozumie. Że wiara nie jest uczuciem. Nie jest pewnością. Nie jest brakiem wątpliwości. Lewis sam był ateistą przez większość swojego życia, zanim został tym, co nazwał najbardziej niechętnym nawróconym w całej Anglii. Wiedział, czym są wątpliwości. Wiedział, czym jest walka. I wiedział, że prawdziwa wiara nie przychodzi z braku pytań, ale z wyboru wierzyć mimo pytań. Lewis często pisał, że wiara jest aktem woli. To jest decyzja, którą podejmujesz, aby zaufać Bogu, nawet gdy twoje uczucia mówią coś innego. Nawet gdy twoje okoliczności sugerują, że Bóg nie słucha. Nawet gdy twój umysł ma tysiąc powodów, aby wątpić. Wiara mówi, mimo wszystko, wybieram wierzyć. Mimo wszystko, wybieram ufać. Mimo wszystko, wybieram trwać. I to jest potężne, ponieważ oznacza, że twoja wiara nie jest więźniem twoich uczuć. Uczucia przychodzą i odchodzą jak fale.
Jednego dnia czujesz się blisko Boga. Następnego dnia czujesz się opuszczony. Ale wiara, prawdziwa wiara, mówi, niezależnie od tego, co czuję, wiem, w kim wierzę. Niezależnie od tego, co widzę, wiem, że Bóg jest dobry. Niezależnie od tego, przez co przechodzę, wiem, że Bóg ma kontrolę. Lewis również uczył, że wiara nie jest jednorazową decyzją. Jest to codzienny, a czasem godzinowy wybór. Nazywał to praktyką wiary. Każdego ranka budzisz się i decydujesz, dzisiaj będę wierzyć. Dzisiaj będę ufać. Dzisiaj będę chodzić wiarą, nie widzeniem. A potem, w ciągu dnia, za każdym razem, gdy przychodzi wątpliwość, za każdym razem, gdy przychodzi lęk, za każdym razem, gdy okoliczności wyglądają ponuro, znowu wybierasz. Wybieram wierzyć. Wybieram ufać. Wybieram trwać. Lewis pisał o tym, co nazywał wiarą poniżej wiary. To jest głęboka pewność, która istnieje pod wszystkimi wątpliwościami, pod wszystkimi lękami, pod wszystkimi pytaniami. To jest ta część ciebie, która wie, naprawdę wie, że Bóg jest rzeczywisty, że Bóg jest dobry, że Bóg jest wierny. Wątpliwości mogą atakować powierzchnię twojego umysłu. Ale głęboko w środku jest to niezniszczalne przekonanie. I to właśnie tę głęboką wiarę musimy kultywować. Jak? Lewis dałby nam konkretne kroki. Po pierwsze, przez modlitwę. Nie modlitwę, która czeka, aż poczujesz się duchowy. Ale modlitwę, która przychodzi przed Boga niezależnie od tego, jak się czujesz. Lewis mówił, że często modlił się najbardziej intensywnie, gdy czuł najmniej. Bo to jest, gdy najbardziej potrzebujesz Boga. Gdy czujesz się najbardziej sucho, najbardziej odległy, najbardziej pełny wątpliwości, to jest, gdy musisz się modlić. I ta modlitwa nie musi być wymowna. Nie musi być długa. Może być tak prosta jak, Panie, wierzę. Pomóż mojej niewierze. Może być tak szczera jak, Boże, nie czuję Cię dziś, ale wybieram wierzyć, że jesteś tutaj. Lewis wierzył, że Bóg szanuje tę surową uczciwość bardziej niż religijne słowa, które nie pochodzą z serca. Po drugie, przez Pismo Święte. Lewis był głęboko przekonany, że wiara przychodzi przez słuchanie, a słuchanie przez Słowo Boże. Nie możesz zbudować mocnej wiary bez żywienia się Słowem. To jest jak próba zbudowania silnego ciała bez jedzenia. Nie zadziała.
Potrzebujesz codziennego pokarmu duchowego. I ten pokarm jest w Biblii. Ale Lewis ostrzegał przed czytaniem Biblii jedynie jako obowiązku. Nie czytaj, aby zaznaczyć pole. Czytaj, aby spotkać Boga. Czytaj powoli. Czytaj w sposób kontemplacyjny. Pozwól Słowu przemawiać do twojego serca. Pozwól obietnicom Boga zakotwiczać się głęboko w twojej duszy. Lewis mówił, że gdy napełniasz swój umysł prawdą Bożą, wątpliwości mają mniej miejsca na zamieszkanie. Po trzecie, przez wspólnotę. Lewis głęboko wierzył w Kościół. Nie jako budynek, ale jako wspólnotę wierzących. Gdy twoja wiara słabnie, potrzebujesz wiary innych, aby cię podtrzymać. Gdy twoje wątpliwości rosną, potrzebujesz ich pewności, aby cię przypomnieć. Lewis pisał, że czasami żyjemy wiarą innych, dopóki nasza własna nie zostanie odnowiona. To dlatego izolacja jest tak niebezpieczna dla wiary. Gdy jesteś sam, łatwo jest słuchać kłamstw. Łatwo jest uwierzyć w najgorsze. Łatwo jest myśleć, że jesteś jedynym, kto się zmaga. Ale gdy jesteś we wspólnocie, widzisz, że nie jesteś sam. Widzisz innych, którzy również walczą i wciąż wierzą. Widzisz Boga działającego w ich życiu, co przypomina ci, że On również działa w twoim. Lewis również mówił o roli cierpienia w budowaniu wiary. To jest paradoks. Myślimy, że cierpienie niszczy wiarę. Ale Lewis pisał, że właściwie oczyszcza wiarę. Ujawnia, czy twoja wiara jest prawdziwa, czy tylko wygodą. Gdy wszystko idzie dobrze, łatwo jest wierzyć. Ale gdy przychodzą próby, gdy przychodzi ból, gdy Bóg wydaje się milczący, to jest, gdy wiara jest testowana. I wiara, która przetrwa test, wychodzi silniejsza. Lewis sam to doświadczył. Stracił żonę na raka wkrótce po ślubie. Jego ból był ogromny. Jego pytania były surowe. Pisał o tym w książce Smutek, którego nikt nie odczuje. Ale przez ten ból odkrył coś głębszego o Bogu. Odkrył, że Bóg jest wystarczająco wielki, aby poradzić sobie z naszymi pytaniami. Wystarczająco silny, aby nieść nasz ból. Wystarczająco wierny, aby pozostać, gdy wszystko inne się rozpadnie. Lewis również uczył o różnicy między wiarą a pewnością. Wielu chrześcijan myśli, że muszą mieć absolutną pewność, aby mieć prawdziwą wiarę. Ale Lewis mówił, że to nie jest prawda. Wiara zawsze współistnieje z wątpliwościami. To jest naturalne. To jest ludzkie.
Nawet najbardziej święci ludzie mieli wątpliwości. Matka Teresa żyła w duchowej ciemności przez dziesięciolecia. Ale nadal wierzyła. Nadal ufała. Nadal trwała. Lewis powiedziałby ci, nie potępiaj się za wątpliwości. Nie myśl, że coś jest z tobą nie tak, bo pytasz. Bóg jest wystarczająco wielki dla twoich pytań. Jest wystarczająco bezpieczny dla twoich wątpliwości. Możesz przychodzić do Niego ze wszystkim, twoimi lękami, twoimi pytaniami, twoją zmieszaniem. I On nie odrzuci cię. On spotka cię w tym miejscu i zbuduje twoją wiarę od podstaw. Lewis pisał również o roli posłuszeństwa w budowaniu wiary. To może zaskakujące, ale mówił, że często wiara rośnie przez działanie, nie przez czucie. Gdy czujesz się sucho duchowo, zrób coś duchowego. Idź do kościoła, nawet jeśli nie chce ci się. Módl się, nawet jeśli nie czujesz nic. Służ, nawet jeśli nie masz energii. Lewis mówił, że często uczucia podążają za czynami, nie odwrotnie. To jest, co nazwał działaniem tak jakby. Działaj tak, jakbyś wierzył, nawet jeśli nie czujesz się, jakbyś wierzył. I zadziwiająca rzecz się dzieje, wiara zaczyna się rozwijać. Bo wiara nie jest pasywna. Jest aktywna. Rośnie przez używanie, nie przez składowanie. Lewis powiedziałby, używaj wiary, którą masz, choćby była małą jak ziarno gorczycy, a Bóg sprawi, że urośnie. Lewis również mówił o znaczeniu dziękczynienia. Gdy twoja wiara jest słaba, zacznij dziękować. Dziękuj za to, co widzisz. Dziękuj za to, czego nie widzisz. Dziękuj za przeszłą wierność Boga. Dziękuj za obecną obecność Boga. Dziękuj za przyszłą dobroć Boga. Lewis pisał, że dziękczynienie jest bronią przeciwko niewierze. Bo gdy dziękujesz, przypominasz sobie prawdę. Przypominasz sobie, że Bóg był wierny. I jeśli był wierny wtedy, będzie wierny teraz. Lewis pisał również o wierze i rozsądku. Niektórzy myślą, że wiara oznacza wyłączenie mózgu. Ale Lewis, który był jednym z największych umysłów swojego czasu, mówił coś innego. Mówił, że wiara i rozsądek współpracują. Wiara idzie poza rozsądek, ale nie przeciwko rozsądkowi. Są pytania, na które rozsądek nie może odpowiedzieć. Są tajemnice, które intelekt nie może rozwiązać. I to jest, gdzie wiara wkracza. Lewis używał obrazu światła latarki. Rozsądek jest jak latarka, oświetla drogę tak daleko, jak może. Ale przychodzi punkt, gdzie światło kończy się.
Tam jest ciemność, której latarka nie może oświetlić. Wiara jest krokiem w tę ciemność, ufając, że Bóg jest tam, nawet jeśli nie możesz Go zobaczyć. I co zadziwiające, gdy zrobisz ten krok, często odkrywasz, że było tam światło cały czas, po prostu nie mogłeś go zobaczyć z miejsca, w którym stałeś. Lewis również ostrzegał przed próbą życia ciągłym duchowym, emocjonalnym szczytem. Mówił, że nie możemy żyć na górze przemienienia. Większość życia chrześcijańskiego jest w dolinie codziennych wyborów, zwykłych czynów wiary, powolnego wzrostu. I to jest w porządku. To jest normalne. Wiara nie jest mierzona intensywnością twoich uczuć, ale wiernością twoich wyborów. Lewis powiedziałby, przestań mierzyć swoją wiarę tym, jak się czujesz. Zmierz ją tym, co robisz. Czy nadal się modlisz, gdy nie czujesz nic? Czy nadal ufasz, gdy nie rozumiesz? Czy nadal posłuszeństwo, gdy nie jest wygodne? To jest wiara, która się liczy. To jest wiara, która przetrwa. Lewis również pisał o sile wyznawania wiary. Mówił, że to, co wyznajemy naszymi ustami, kształtuje to, w co wierzymy naszym sercem. Więc gdy wątpliwości przychodzą, wyznaj prawdę. Powiedz głośno, Bóg jest dobry. Bóg jest wierny. Bóg ma kontrolę. Bóg mnie kocha. Nie dlatego, że czujesz to w tym momencie, ale dlatego, że to jest prawda, niezależnie od tego, co czujesz. Lewis często cytował psalmy, gdzie psalmista rozmawia ze swoją duszą. Czemu się smucisz, o duszo moja? Pokładaj nadzieję w Bogu. To jest wyznanie wiary nad uczuciami. To jest wybór prawdy nad doświadczeniem. I Lewis mówił, że gdy robisz to konsekwentnie, twoja wiara zaczyna się stabilizować. Lewis również przypominał o wieczności. Mówił, że nasze obecne cierpienia, nasze obecne wątpliwości nie są godnymi porównania z chwałą, która zostanie objawiona. Ta wiara, którą teraz budujesz, ta wiara, która kosztuje cię tak wiele, ma wieczną wartość. Nie jest marnowana. Nie jest niewidziana. Bóg widzi każdą walkę, każdą decyzję wierzyć mimo wątpliwości. I nagradza to, nie tylko tutaj, ale w wieczności. Lewis zakończyłby tym, twoja wiara nie musi być doskonała, aby była prawdziwa. Nie musi być silna, aby była cenna. Jezus powiedział, że wiara wielkości ziarna gorczycy może przenosić góry. Więc nie martw się o wielkość twojej wiary.
Martw się o kierunek twojej wiary. Czy jest skierowana na Boga? Czy ufasz Mu, choćby drżąco? Czy wybierasz wierzyć, choćby niepewnie? To jest wystarczające. Bo nie siła twojej wiary cię zbawia. Siła tego, w kim wierzysz, cię zbawia. Módlmy się. Ojcze Niebieski, dziękuję za tę prawdę. Że moja wiara nie musi być doskonała. Że możesz używać nawet mojej słabej wiary. Od dzisiaj wybieram praktykować wiarę. Każdego ranka będę decydować wierzyć. W ciągu dnia, gdy przyjdą wątpliwości, będę wybierać ufać. Będę żywił moją wiarę Twoim słowem. Będę wzmacniał moją wiarę przez wspólnotę. Będę testował moją wiarę przez posłuszeństwo. I wierzę, że zrobisz to, co obiecałeś. Że moja wiara urośnie. Że stanie się niezłomna. Że będzie mogła przetrwać każdą burzę. Dziękuję, że jesteś godny zaufania. Dziękuję, że Twoja wierność nie zależy od mojej wiary. I dziękuję, że nawet teraz, gdy czuję się słaby, Ty jesteś silny. Wzmocnij moją wiarę. W imię Jezusa. Amen.